Siemanko, moi drodzy, jak nie trudno domyślić się po samym tytule odcinka, dziś ponownie wybieram się za ocean i może na początek wyjaśnię kilka spraw, czy też odpowiem na kilka spodziewanych ewentualnych pytań. Po pierwsze, dlaczego akurat ten artysta? I tutaj odpowiedź jest dość prozaiczna, po prostu mnóstwo poleceń, a poza tym bardzo podoba mi się jego pseudonim, bo XXX wiadomo, z czym się kojarzy, natomiast w połączeniu z angielskim Temptation, które obok tentacji, czyli pokusy, można tłumaczyć również jako namiot i przy tym się zatrzymajmy, i francuskim tentation, czyli również pokusy. Myślę, że można śmiało tłumaczyć całość tej ksywy jako namiot wywołany pokusą. Zajebiste. Choć może nieco mniej zajebiste, jak już wiemy, skąd taki, a nie inny pseudonim. Po drugie, dlaczego akurat ten utwór? Otóż kiedy szukałem jakichś podstawowych informacji o naszym dzisiejszym gościu, natknąłem się na taką informację, że Look at Me stanowił jego breakout song, czyli po prostu był taką trampoliną jego kariery, więc uznałem, że to dobry wybór. I po trzecie, czy zdaję sobie sprawę, że to official video do Look at Me to tak naprawdę nie jest cały utwór, tylko jego połączenie z innym podtytułem Riot? Choć w zasadzie zadając to pytanie udzieliłem odpowiedzi. Otóż chcąc sprawdzić, czy prawa autorskie pozwolą mi na publikację tego odcinka, zorientowałem się, że samo Look at Me ma nieco ponad 2 minuty, natomiast z klipem prawie 5,5, więc coś tu nie gra. No i szukając wyjaśnienia tej sytuacji, nie trudno natknąć się na taką informację. Dla osób pytających, dlaczego w klipie do Look at Me jest switch na Riot. Otóż ze względu na to, że Look at Me było największym hitem Exa, ludzie słuchali tylko utworów brzmiących podobnie do niego, ignorując fakt, że nagrywał on również w innych gatunkach. Zatem zdecydował się zastosować clickbait, używając Look at Me, aby zwrócić uwagę większej ilości osób, które będą zaskoczone i oszołomione, kiedy utwór się zmieni i usłyszą coś całkowicie innego w jego wykonaniu. Jest również ważna kwestia, którą X chciał poruszyć, znajdująca się na końcu filmu. Uznałem zatem, że warto będzie zacząć zapoznawać się z twórczością tego artysty właśnie w ten sposób, czyli słuchając połączenia dwóch podobno całkowicie innych utworów, do tego zwieńczonych jeszcze jakimś istotnym przesłaniem. Jednak jeszcze zanim przejdę do odsłuchu, to tradycyjnie kilka słów o naszym dzisiejszym gościu. XXXTentacion, właściwie Jahseh Dwayne Ricardo Onfroy. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem nazwisko. Urodzony w 1998 roku w Plantation na Florydzie, a zmarły w 2018 roku w Deerfield Beach, amerykański raper, piosenkarz, autor tekstów, producent muzyczny, inżynier dźwięku, gitarzysta, perkusista, aktywista i youtuber. Ze względu na problemy osobiste matka artysty nie mogła się nim zajmować, a kiedy ten miał 10 lat, jego ojca skazano na 9 lat więzienia, wobec czego Exa wychowywała głównie babcia. Podczas nauki w liceum artysta opisywał sam siebie jako osobę nieprzystosowaną, cichą, niepewną i przygnębioną. Tłumacząc pochodzenie swojego pseudonimu artystycznego, w jednym z wywiadów raper niechętnie przyznał, że jako nastolatek konsumował nadmierne ilości treści pornograficznych, co przełożyło się na jego dorosłą osobowość. I tak naprawdę, moi drodzy, to można by jeszcze bardzo, bardzo długo, bo kiedy, jak wspomniałem, szukałem informacji o artyście, to zdałem sobie sprawę, że w jego krótkim, zaledwie 20-letnim życiu wydarzyło się tyle, że niektórym nie starczy i 80 lat. Co nie znaczy oczywiście, że były to wydarzenia zawsze przyjemne, bo gość w zasadzie od dziecka miał problemy i z otoczeniem, i sam ze sobą, co w pewien sposób jeszcze bardziej wzmaga chęć sprawdzenia, co takiego miał nam do przekazania w swojej twórczości. Zatem ustawiam sobie tekst na ekranie i przechodzę do rzeczy. Mili Państwo, XXXTentacion w utworze teoretycznie Look at Me, a tak naprawdę trochę Look at Me, a trochę Riot. Zapraszam. Go!
Yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, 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 hey,
To jest kur...
hey, hey, hey. I like bitch, who is your mess? Ayy, can't keep my dick in my pants. Ayy, my bitch don't love me no more. Ayy, she kick me out, I'm like, bro. Ayy, that bitch don't wanna be friends. Ayy, I give her dick, she a man. Ayy, she put her 10 on my dick. Ayy, look at my wrist about 10. Ayy, just got a pound of the booth. Ayy, bought that shit straight to the booth. Ayy, tell me my health is a foos. Ayy, she said one fuck, bitch, I do. Ayy, you put a gun on my mans. Ayy, I put a hole in your parents. Ayy, I just got lean on my Subies. Ayy, I got a Uzi, no Uzi.
Co to się stanęło?
Spróbujmy to jakoś uporządkować. Eksowi objawiła się laska w stroju fiutorożca <laughs> i oznajmiła, że będzie jego rumakiem, a potem słowo staje się ciałem i gość przewodzi krucjacie przeciwko nauczycielowi, waląc go w ryj dildosem, czym najwyraźniej zachęca do współudziału pozostałych uczniów, a to wszystko mając na ustach hymn o ruchaniu suki. No jeżeli to na tym ex się wybił i głównie z tego był znany, to wcale się nie dziwię, że o ile miał też numery z przekazem, no to chciał, żeby to zostało to dostrzeżone. I chyba stąd ten taki nagły cut i otworzenie nowego wątku. Podejrzewam, że właśnie rozpoczynamy tę drugą część, czyli utwór Riot. I przyznam, że ta pierwsza scena, która nam się ukazuje, mimo swojej makabryczności, dość dobrze zazębia się z poprzednią, bo wygląda trochę, jakby nauczyciel się zemścił za akcję w klasie. <laughs> No nic, oglądajmy dalej. Na razie jestem trochę w szoku.
I got a Uzi, no Uzi.
Okay. Don't reach for it then. Don't pull it out. Don't pull it out.
Jeszcze z 7 razy strzelku.
Don't pull it out.
You ever seen a nigga hung with a gold chain? I'd rather sing about the same things that we claim, such as bashful, but niggas like a task force, mobbing on the streets and robbing stores and ski masks, bruh. Niggas ask for peace in the riot to bring violence, 'cause it's a game of cat and mouse and you gon' bleed silent. What's the justice in saying fuck it and grab the pump?
Wow.
The kill a woman with many children makes you a chump. Look in all the stores you reckon, nigga, I reckon. Think about the people who own it for about a second. I know you got your problem, but brother, they got theirs. This is not a gang for violence and grew up fair, but yo, you rather hear
Wow. Ech. Aż trochę głupio przerywać. Szczerze mówiąc, to właściwie żałuję, że to zrobiłem, bo oczywiście mam pewne odczucia i przemyślenia związane z tekstem i klipem, ale jakoś trudno mi je w tej chwili pozbierać. Jebać to. Najwyżej na koniec się jakoś dłużej wypowiem. Jeżeli znajdę słowa. Bo o ile jeszcze przed chwilą, jak wspomniałem, byłem w szoku, w sensie takim niezręcznym, tak teraz jestem w jeszcze większym szoku, z tym, że takim pozytywnym, powiedzmy. No po prostu jestem pod wrażeniem.
problem, but brother, they got theirs. This is not a gang for violence and grew up fair, but yo, you rather hear me say fuck the black president, let's murder different races, grow hatred and form irrelevant views and etc. Knives thrown, damage them lives blown, oblivion, all cold, oblivious. I won't dare say that you should stop the fucking ignorance. Murder ops, killing shit, I'd enjoy the thrill of it. Bathing blood of officers, different corpses, offing them, auction them, don't you bark at them, murder them, never heard of them. I could preach a peace, but say fuck it and preach the murder, 'cause this ain't fucking life that we live in. Go ahead and grab the extension, get up another one, uncle, cousin, brother, send glory to all the chosen ones that will rid you of innocence. But innocence, innocent will soon behold the ignorance. Blasphemous, killing our own, murdering black.
Ci ludzie na widowni. Ha. No, powiem wam... Kurczę, zmienię tę klatkę. <laughs> Powiem wam, że mamy tutaj takie dość dobitne zobrazowanie tego, o czym jest ten utwór. Z jednej strony ukazanie, że no takie makabryczne, podszyte rasowymi uprzedzeniami sytuacje mają miejsce każdego dnia, a ludzie się temu biernie przyglądają. A z drugiej strony, i myślę, że w kontekście treści utworu, to wręcz podstawowym znaczeniem tej sceny ma być to, że X Wybiera tak, jak wybiera, bo wie, że jego ludzie tego oczekują. Że w przypadku dokonania przez niego innego wyboru znowu doszłoby do zamieszek i eskalacji przemocy. Coś się wydarzyło, nie wiem, jakiś policjant rasista, których w Stanach nie brakuje, na tyle stanowczo przeprowadził interwencję, że skończyło się, jak się skończyło i teraz ludzie oczekują krwawej zemsty. I X tak naprawdę składa ofiarę z białego chłopca, pokazując, że właśnie przez takie podejście, o jakim nawija w numerze, niewinne dzieci, tak samo jak wspomniane w utworze matki, czy choćby ci właściciele sklepów, często są ofiarami zemsty za zbrodnie dokonane przez kogoś innego. I to jest tutaj niesamowite. To właśnie wywołuje ten szok u mnie, bo przez tekst kawałka, przez tę treść, ta scena nie wygląda jak biali nas prześladują, więc należy nam się zemsta. To, co teraz robię, jest słuszne. Tylko X właśnie bardzo odważnie zwraca się do swoich pobratymców. Patrzcie ludzie, tacy właśnie jesteśmy. Chcemy równości, tolerancji, chcemy żyć w spokoju. A w jaki sposób do tego dążymy? Sami nienawidząc i doprowadzając do jeszcze większej przemocy, często właśnie na niewinnych osobach. I ważne jest też to, że ja jako słuchacz nie czuję tutaj, że X chciał przez to powiedzieć swoim, że to wszystko, co tutaj mówi, oznacza, że mają pozwalać się źle traktować. Tylko że jak jakiś pojebany biały ekstremista dokona jakiejś zbrodni na afroamerykańskim obywatelu, to wzięcie wtedy w odwecie pompy i wystrzelanie połowy białych mieszkańców miasteczka nie ma nic wspólnego ze sprawiedliwością. Odpowiedzieć za zbrodnię powinien zbrodniarz, a nie wszyscy przedstawiciele jego rasy. To jest tutaj ten klucz, wydaje mi się. Zajebiste to jest. Naprawdę. I no, przez to, jak bardzo prawdziwe i aktualne, to jeszcze bardziej przykre. Działaj. Ja pierdolę, źle się na to patrzy. No ale tak ma być, to ma uderzać, to ma być mocne i jest. A ci patrzą.
Equity and equality.
Okej, to będzie pewnie ten ważny statement końcowy. Słuchamy.
Equity and equality. The end result, we all, the ones that don't want to live in misery, that is, desire. Now naturally, we all, black and white, are schadenfreude or malicious. Here are a few examples.
Tak. Prawdopodobnie to będzie takie swego rodzaju podsumowanie utworu. Tutaj na początku już słyszymy, że według Exa, <clears throat> według mnie też, każda normalna, nazwijmy to osoba, pragnie równości i równouprawnienia, ale bardzo wielu z nas, bez względu na kolor skóry, zachowuje się w sposób zaprzeczający tym pragnieniom.
Or malicious. Here are a few examples. Emmett Till, August 28th, 1955, Mississippi. Pulled out of his house in the middle of the night in front of his mother, who had to watch her son be taken from her on the sidelines for little to no reason at all worth murdering a 14-year-old boy. Castrated, mutilated, but also documented for the youth to see. Corey Ali Muhammad, black on white. Philando Castile, white on black. Now these things never come to or remotely ever remain in the public eye, and the youth is never inspired to take a stand to make a difference. So I will speak for them. The youth, that is, the ones full of innocence, the ones inspired by the things around them to matter,
Bardzo ważne kwestie, które dzisiejsi aktywiści, wydaje się, wyparli ze świadomości, że to gówno, które się dzieje, dzieje się w dwie strony, a sprawy są niestety często zamiatane pod dywan. Ex ma zamiar w ten sposób zabrać głos w tej sprawie w imieniu młodzieży, która będąc czystą i niewinną, a jednocześnie pragnącą mieć znaczenie i móc coś zmienić, nigdy nie jest słuchana. Przykre, ale tak jest.
the ones inspired by the things around them to matter. I could go on forever about the fact that murder is murder, whether you're black or white. You should always feel free to voice your opinion. But to act out on these irrational thoughts in every shape or form is disgusting.
Okay.
You cannot, as black or white, call yourself the supreme race when moved out of your comfort by the opposition's color, their skin color.
True.
That is no form of being or demonstrating being a supreme being.
Dokładnie, kurwa, dokładnie tak. Jaka z ciebie, <laughs> kurwa, lepsza forma życia i rasa panów, jak ciebie wyprowadza z równowagi czyjś kolor skóry? To zupełnie tak jak z tym, że, nie wiem, no, dręczenie kogoś słabszego przecież nie świadczy o sile, tylko właśnie o byciu pizdą, które w ten sposób maskuje swoje własne kompleksy. Tak samo właśnie Uważanie kogoś za podczłowieka ze względu na inny kolor skóry ciebie samego czyni niegodnym nazywania się człowiekiem. I mówić sobie możesz, co chcesz, poglądy mieć jakie chcesz. Ex tutaj zdecydowanie jest za wolnością słowa, ale podkreśla jednocześnie, że właśnie wprowadzanie w życie niektórych z tych twoich idei jest po prostu odrażające. Kurwa, chyba dawno nie słyszałem tyle prawdy w jednym miejscu, bez kitu.
That is no form of being or demonstrating being a supreme being. If you are a supremacist, be unmoved by the opposition. Remain unscathed in the comfort of your own home, in your own realm. Demonstrate care for the youth's future, white or black, black or white. Are you willing to risk your child's future due to your own bigotry? The choice is yours, but your child will not stand for the hate. This generation will be loved, nurtured, heard, and understood.
No powiem wam, że mam ciarki na całym ciele, zwłaszcza po tej końcówce. Masz ekstremistyczne poglądy? No to sobie miej, ale zostań z nimi w domu, w swojej strefie komfortu. Okaż trochę troski o przyszłość młodych ludzi i nie karm ich nienawiścią, bo przez własne pojebaństwo ryzykujesz tę ich przyszłość i świat, w jakim będą żyli. I bardzo podoba mi się też sposób, w jaki X przekazuje to swoje stanowisko, bo podkreśla, że w pewien sposób jest za wolnością, że ostatecznie to do ciebie należy decyzja, jak postąpisz, ale po prostu miej w tym świadomość, że to nie pozostanie bez wpływu na młodych ludzi, którzy, jak X z tego wynika, chyba głęboko wierzył, nie chcą tej nienawiści i nie będą jej tolerować. Czyli odwrócą się od ciebie i twojego ekstremizmu i zostaniesz sobie z nim sam. W zasadzie to tą końcową przemową X sam doskonale podsumował ten numer, zatem w kwestii treści, przekazu chyba już nie mam więcej do dodania. Może oprócz tego, że zgadzam się z tym przekazem w całej rozciągłości. Mocny klip, zazębiający się z treścią i bardzo dobitnie ją oddający i do tego taki utrzymujący klimat beat. Wykonanie, powiedziałbym, stanowcze, z wyczuwalnymi emocjami, które temat niezaprzeczalnie wywoływał w autorze. Po prostu słychać, że było to dla niego ważne. No i w rzeczy samej ta druga część to zdecydowanie coś innego niż to, od czego zaczęliśmy i wcale nie dziwię się zastosowanemu clickbaitowi. Wręcz widzę to tak, że jest dwóch eksów. Jeden błyszczący, szalenie popularny, który tłukąc nauczyciela dildosem i nawijając o ruchaniu suk krzyczy look at me i wszyscy faktycznie zwracają na niego swój wzrok. I drugi, mniej popularny, który stoi gdzieś tam z tyłu i krzyczy: hej, tutaj za waszymi plecami dzieje się riot. Tutaj jest istotny przekaz, który musi do was dotrzeć. I do sporej części osób zapewne dotarł, ale Nie oszukujmy się, wszyscy doskonale wiemy, że poruszony tutaj temat wciąż pozostaje bardzo aktualny. Reasumując, pierwszy kawałek, eufemistycznie mówiąc, nie w moim stylu. Drugi kawałek piękny, mocny, ważny, potrzebny i zajebisty. No i znowu ten wielki żal, że kolejny raz mamy do czynienia z sytuacją, że młody, utalentowany artysta, który w dodatku obok zabawy miał też coś ważnego i sensownego do przekazania światu, opuszcza w tak młodym wieku nasze szeregi. I to na domiar złego opuścił je, o ironio, sam padając ofiarą przemocy. I tym przygnębiającym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli wam się podobało, to będę bardzo wdzięczny za łapę w górę i suba. Zachęcam do rozważenia zostania patronem i wspierania mojej działalności. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!